Witajcie, maniacy wrestlingu! Zapraszam was na dzisiejszą paczkę newsów. Drew McIntyre żąda podziękowań od C M Punka. Ostatnio Drew McIntyre stał się centralną postacią w programach W W E, skupiając się zwłaszcza na swoim wrogo nastawionym stosunku do samego C M Punka. McIntyre utrzymuje, że Punk powinien być wdzięczny za utrzymanie go w centrum uwagi w świecie wrestlingu. Drew otwarcie szydził z Punka zarówno na Raw, jak i w mediach społecznościowych. W trakcie wywiadu dla The Bump McIntyre wyraził swoje zdanie na temat całej tej sytuacji. Za ostro? Myślę, że Punk i wszyscy powinni mi dziękować. Wszyscy jego fani powinni mi dziękować, bo to ja sprawiam, że dalej jest istotny, ciągle o nim rozmawiając. Nie tylko to, chcę także dedykować mu moje zwycięstwo w walce o tytuł Mistrza Świata na WrestleManii, więc jeśli cokolwiek, to ja tu jestem dobrym gościem. Nie widzę problemu, powinni mi podziękować, wyślij mi prezent, Punk. Biorąc pod uwagę ciągłe zaczepki McIntyre'a i fakt, że to on spowodował kontuzję Punka, wygląda na to, że W W E przygotowuje podwaliny pod pierwszy program C M Punka po jego oczekiwanym powrocie do federacji. Jinder Mahal uważa, że jest niedoceniany. Mimo niedawnej porażki w walce o tytuł mistrza wagi ciężkiej, Jinder Mahal jest pełen determinacji i uważa, że nie dostaje zasłużonego uznania. W rozmowie z Gorilla Position podzielił się swoimi myślami po wydarzeniach na gali Raw Day One. Mahal przyznał, że czasem czuje się niedoceniany, ale to wsparcie stało się dla niego motywacją do eksploracji nowych ścieżek. To było niesamowite. Czasami mam wrażenie, że nie dostaję zasłużonego uznania. To w porządku, bo to utrzymuje mnie w motywacji i napędza. Zdecydowanie było miło otrzymać wsparcie. To tylko dodatkowo mnie zmotywowało. Pracuję z trenerem aktorstwa. Chcę teraz spróbować różnych rzeczy, a wierzę, że W W E też eksploruje różne możliwości i jest otwarte na nowości. Jinder Mahal sugeruje, że zmiana roli może być na horyzoncie. Wydaje się być otwarty na nowe wyzwania i eksperymenty. Może Modern Day Maharaja jako babyface? Być może. Jestem podekscytowany. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo pozytywna reakcja. Nie tylko od fanów, ale także od W W E. Sam Rock udzielił mi bardzo miłych pochwał. To było super. Trzeba przyznać, że Jinder Mahal pokazał się z bardzo dobrej strony podczas swojego występu na gali Raw Day One. Jego zaangażowanie i determinacja są zauważalne. Widać wyraźnie efekty ciężkiej pracy, którą włożył w swoją postać. Ciekaw jestem, co wy sądzicie o transformacji Jindera, a także czy uważacie, że Mahal spełniłby się w roli babyface'a?
Dajcie znać w komentarzach. Postrzeganie Nii Jax przez szatnię W W E. Ostatnio podczas wywiadu z Sony Sports Network Becky Lynch uchyliła rąbka tajemnicy związanej z jej współpracą z Rhea Ripley podczas jednego z odcinków Raw. Becky zdecydowanie otwarcie podzieliła się kulisami, wskazując na jedno wspólne przekonanie, które zjednoczyło wszystkich w szatni kobiet W W E. Nikt nie lubi Nii Jax. Posłuchajcie, już wcześniej wspominałem o tym. Szatnia kobiet nie dochodzi do porozumienia w żadnej kwestii, absolutnie w niczym, poza faktem, że nikt nie lubi Nii Jax. Tak więc, kiedy jest ona w coś zaangażowana, zobaczycie wiele osób współpracujących, aby jej się pozbyć. Warto dodać, że Nia Jax została przypięta łatka osoby, która jest niebezpieczna w ringu. To może być jedną z przyczyn, dla których zawodniczki za nią nie przepadają. Przykładem może być starcie Jax z Becky Lynch w dwa tysiące osiemnastym roku, podczas którego doszło do złamania nosa Becky, czy ostatnio niebezpieczny Banzai Drop, po którym Ripley rzekomo doznała urazu żeber. Dominik Mysterio bierze ślub. Dave Meltzer z Wrestling Observer przekazał nam niedawno ciekawą wiadomość dotyczącą Dominika Mysterio. Wygląda na to, że szykuje się do ślubu, prawdopodobnie już w ciągu najbliższego tygodnia lub dwóch. Dominik i jego narzeczona Marie Juliette ogłosili swoje zaręczyny w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ich związek rozpoczął się jeszcze w czasach szkoły średniej, a spotykają się już od dwa tysiące jedenastego roku. Chociaż Dominik Mysterio i Rhea Ripley są popularnym duetem na ekranie w W W E, warto zauważyć, że nie są parą w życiu prywatnym. Jeżeli chodzi o Rhea Ripley, jest ona w związku z gwiazdą A E W, Buddym Matthewsem. Oczywiście chciałbym życzyć parze wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Nick Nemeth chce zmierzyć się z gwiazdą A E W. Nick Nemeth, obecny mistrz I W G P Global Heavyweight, patrzy w przyszłość z myślą o istotnym wyzwaniu poza swoimi obecnymi osiągnięciami w N J P W. Nemeth wyraża pragnienie wznowienia rywalizacji z byłym kolegą z W W E. Mowa tu o Bryanie Danielsonie. W niedawnej rozmowie z Monopoly Events Nick ujawnił chęć na starcie z Danielsonem. Nick i Bryan wielokrotnie zmierzyli się w ringu W W E, ale Nemeth uważa, że ich potencjał był ograniczony przez federację. Chciałbym ponownie stawić czoła Danielowi Bryanowi bez ingerencji W W E w wynik i ich protekcji jego osoby. Chcę prawdziwej konfrontacji jeden na jeden z kimś uznawanym za jednego z najwybitniejszych w historii i pokazać światu, że jestem równie wyjątkowy. Chcę stanąć z nim twarzą w twarz, aby wszyscy mogli zobaczyć i zdać sobie sprawę. Nick też jest cholernie dobry. Nie, poprawię to. Jestem w tym cholernie niesamowity. To byłoby spełnienie marzeń.
Choć mam listę japońskich legend, z którym chętnie bym się zmierzył, Daniel Bryan to ostateczny cel na horyzoncie. Chcę spojrzeć w jego oczy, powalić go główką, udusić go, zmusić do poddania, cokolwiek. Nie mogę się doczekać. Nick niestety nie miał możliwości pokazania pełni swojego potencjału w ringu W W E. Pojedynek z Bryanem Danielsonem byłby doskonałą platformą, aby wykazać się w pojedynku z jednym z najlepszych technicznych zapaśników obecnych czasów. To pozwoliłoby mu w końcu udowodnić niedowiarkom, że należy do jednych z najlepszych zapaśników w historii. Biorąc pod uwagę bliskie relacje A E W z N J P W, taki pojedynek jest jak najbardziej prawdopodobny. Ciekaw jestem, czy chcielibyście zobaczyć starcie obu tych zawodników. Dajcie znać w komentarzach. Adam Page zniknie z A E W. Hangman Page doświadczył porażki na A E W Revolution, a wydaje się, że ta porażka jest częścią szerszej strategii. Według informacji z Fightful Select ich źródła poinformowały, że przed walką prowadzono rozmowy na temat przerwy Hangmana. Dokładna data rozpoczęcia tej przerwy nie jest jednak określona. Przez pewien czas krążyły plotki, że Hangman Page zamierza wziąć sobie przerwę od A E W. Nie jesteśmy pewni, kiedy dokładnie się rozpocznie, ale możliwe, że zostało to zainicjowane poprzez jego działania, takie jak ataki na sędziów podczas Revolution. I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.